Siemano, ja jestem Wojtex, to jest kolejny odcinek na tym kanale, a będzie takie obstawianie kwalifikacji do mistrzostw, ale żeby po prostu nie było, to przejdziemy do grupy. To jest tak po prostu dla zabawy, bardzo musi nudzić, tak po prostu sobie tutaj może przeglądnąć. Jest Polska, proszę Państwa. Dobra, zacznijmy od grupy A, Bułgaria Montenegro. No moim zdaniem tutaj Bułgaria 1-0 pokona Montenegro. Pokonałaby normalnie. Anglia trzeba 5-0, ale jednak tutaj moim zdaniem będzie wynikiem 2, no oni 4. Tutaj Kosowo, Bułgaria, moim zdaniem mecz o jakby baraże. Który nie wygrał Kosowo praktycznie. Moim zdaniem tu byłby remis. Dalej Anglia, Montenegro, tak powinno być. Bułgaria, Czechy. No jednak tutaj Czechy sobie nie poradzą moim zdaniem z Bułgarią zbyt dobrze. Więc sobie tak to się prezentuje. Montenegro, Kosowo, 2 Montenegro, 3 Kosowo. Dalej Bułgaria, Kosowo. Tutaj. Jestem ciekaw, czy to się zmieni, czy nie. Aha, to się zmienia, dobra, git. Ale Montenegro na razie tylko z 0 punktami. Tutaj Bułgaria, Kosowo. Tak, dobra, zaznaczyłem. Czechy, Montenegro. A czekaj, nie, Bułgaria, Kosowo. Oni grają swoją drugie spotkanie już. To tutaj 2 dla Bułgarii, 1 dla Kosowa. Ojej. Ciekawie. Dalej Czechy. Nie patrzę tutaj na punkty, bo to po prostu pokazuje tamte ilość punktów, a ja tutaj pokazuję tak jak tabela po prostu zawsze pokazuję. Patrzę tylko na tabelę. Okej. No i Czechy, Montenegro. Tutaj 0 dla Montenegro i 2 dla Czech. Które idą troszeczkę do góry, troszeczkę do góry idą, ale naprawdę nie o dużo. Tutaj Kosowo, Czechy 1-1. Czekaj. Ej, no to dodaję punkty XD. Moim zdaniem tutaj po tragicznym spotkaniu Anglia na której Bułgaria nie poradzi, zremisuje z tą drużyną.
Anglia, Kosowo 3-3 i znowu Anglia sobie nie poradzi. Dalej spotkanie Montenegro-Czechy. Tutaj 2-3 dla Czech. Tutaj Czechy sobie no tak ledwo co poradzą z tymi Anglikami. Ale spotkanie Montenegro-Bułgaria. Tutaj Montenegro aż 3-2. Znaczy, no 3 gola w sensie strzeli Bułgarii to jest aż dlatego. Ale Montenegro jeszcze bardzo dużo i brakuje do Kosowa kolejnego, potem Czechy, Kosowo, Czech, tak będą się dalej bić o te baraże. No dalej 6-0 Bułgaria przegrała aż z Anglią, ale tutaj tak nie będzie, to będzie 1-3. No i Kosowo, Montenegro. No i tutaj jednak 4-1, do 1, przepraszam, tak. Do 1, no i tutaj Anglia ma niedużą przewagę nad Bułgarią, potem te Czechy tak będą sobie tutaj grały, no co ja mam powiedzieć? No nie wiem, tutaj moim zdaniem Czechy mogą coś jeszcze wypracować na tych mistrzostwach i może nawet przegonić Bułgarię. No Czechy tutaj z Kosowem sobie nie radzą, bo Kosowo się okazuje lepsze i wchodzi przed nich. Dobra, 7-0 pokonał Montenegro. Anglia sobie tak skromnie pokonuje to Montenegro. Bułgaria, Czechy, tutaj lepsze okazało się drużyna czeska, która nam powoli, powoli tam wbija do góry. Bułgaria też opada. Kosowo, Anglia, tutaj Kosowo sobie, no trochę radzi, trochę nie, no i tak się w sumie kończy. 18 punktów Anglia z pierwszego, Kosowo z drugiego, Czechy odpadają, znaczy Czechy baraża, Bułgaria i Montenegro odpada, grupa B. Dobra, pierwsze spotkanie Luksemburg, Litwa, no i tutaj Luksemburg, no nie wiem, czy sobie poradził z taką drużyną jak Litwa, no i Litwa sobie tutaj wbija na górę bardzo dobrze. Portugalia, Ukraina, tutaj Portugalia przegra moim zdaniem z Ukrainą, Luksemburg, Ukraina, tutaj Luksemburg też przerżnie z tą drużyną, naprawdę sporo. Dalej Bułgaria, Serbia, no tutaj Bułgaria z Serbią sobie może no prawie ledwo co poradzić. Dalej Litwa, Luksemburg, tutaj Litwa okaże się no dużo, dużo lepsza znowu z Luksemburgiem. Pokonuje ich 4-0. No w sumie tutaj 2-0 Ukraina pokonuje Serbię. Serbia, Litwa 1-2 dla Litwy, która jest naprawdę bardzo ładnie idzie tutaj w górę z 9 lat. No, wszystkie mecze wygrane ma Litwa.
Naprawdę naprawdę bardzo cieszę kibiców Litwy. Ukraina, Luksemburg, tutaj Ukraina, no 1-1, przepraszam. To jest Luksemburg, zdobywa w końcu swój jeden punkt, to naprawdę dla nich dobrą wiadomością. Litwa, Ukraina, no wiadomo, Ukraina sobie no słabo radzi, znaczy Litwa sobie radzi znakomicie, Ukraina tak średnio bym powiedział. Dalej Serbia, Portugalia, tutaj no Serbia, znaczy Portugalia sobie radzi słabo, Serbia też nie najlepiej. Patrząc na ilość punktów obu drużyn, to tutaj zostałem 2-2. No na razie już po ostatnich meczach. No na razie tak nie będzie w moich obliczeniach tutaj 5. No dodajmy do 3. No moim zdaniem to nie turniej Portugalczyków mogą się też nie zakwalifikować. To będzie mega, mega sensacją. Dalej Luksemburg, Serbia, no tutaj Luksemburg 0, Serbia 3. To podskakuje Serbia, Portugalia wciąż tak nisko, na razie Luksemburg nie przegoni. Tutaj też tak zostaje. Ukraina, Litwa, no tutaj naprawdę Litwa kozaczy. Naprawdę Litwa idzie w górę, jest pierwsza, co tu się dzieje. Dalej Litwa, Serbia, no tutaj pierwsze spotkanie przegrane przez drużynę z Litwy 2-5, aż naprawdę Serbia teraz po tym spotkaniu podchodzi w górę. No i moim zdaniem spotkanie mega ważne dla Portugalii, chociaż tak, musi teraz wygrać ta drużyna. Więc lecimy 4-5 Portugalii. Starczy to nawet na drugie miejsce. Zwala Serbia na czwarte, Ukrainie daje walkę dalej. Ależ tutaj są w tej grupie były emocje. Lecimy dalej. Netherlands, Białoruś, tutaj 7-1 w sumie może być, no. Irlandia Północna Estonia tutaj 4-0, to naprawdę wysokie wyniki. Dalej Netherlands, Niemcy tutaj 1-5. Naprawdę to będzie ciekawie. Irlandia Północna 5-2. No naprawdę Białoruś się obniża. Estonia, Nord Irland 0-2. Białoruś, Niemcy 0. Nie wiem, po co tak kliknąłem. Kontra 7. To są naprawdę wyniki profesjonalne. Tutaj 1, pierwszy dla Białorusi na tych mistrzostwach i 3 dla Irlandii Północnej. No tutaj tak mocno może zostać. Dalej Estonia, Białoruś, moim zdaniem spotkanie naprawdę emocjonujące. Tutaj w sumie mogę zostawić jaki wynik. No tutaj w sumie też, tutaj w sumie 2-1. Tutaj w sumie też tak zostają. W sumie teraz, bo się tak zostaje. Niemcy właśnie jeden punkt pod Netherlands, pod Nordirlandia. No i Białoruś, Estonia dwoma punktami. Naprawdę słabo się zaprezentowały na tych eliminacjach. Dalej, no w sumie zostaje, zostaje, zostaje. Nie no, nie tutaj na północy nie zostanie. Tutaj to jest 4-0. Dania, Szwajcaria 3-3, naprawdę ciekawie, ciekawie.
Georgia, Gibraltar, teraz napisałem 9-0 dajmy, no, naprawdę. Dania, Irlandia, tutaj 0, naprawdę Dania, no poległa, poległa, powiem szczerze. No jestem ciekaw, jak to Georgia się zaprezentuje, bo ona naprawdę może nawet wbić się przed Irlandię. Przed Irlandię się naprawdę tutaj może wbić, zobaczymy, jestem ciekaw naprawdę tego. Republika Irlandii, Gibraltar, no tutaj raczej Irlandia bez problemu z Gibraltarem radzi sobie, no raczej z tymi 4 punktami zostanie. Dalej Gibraltar kontra Dania, no tutaj raczej jeden gol im się uda strzelić, ale 9-1. No to tutaj lecą wysokie wyniki. Tutaj, no to Irlandia naprawdę jest w niezłej formie na tych mistrzostwach, ale nie, Republika Szwajcarii się tak łatwo nie da złapać przeciwnej drużynie. Georgia pokonuje 1-0 dla nie. To jest mega dla nich obniżenie, bo Georgia ich naprawdę chce gonić. Dalej Szwajcaria, Gibraltar. Tutaj, znaczy nie 3, tylko 3, znaczy 4, tylko 3. Georgia, Republika Irlandii, ile to już wynik? A, to nie tak źle. Georgia, Irlandia 1-1. To Irlandii daje gorszą sytuację, ale jaką daje Georgii? Naprawdę dla mojej przełożenie Danie. Dalej będzie Dania, Szwajcaria, gdzie będzie 2-4 dla Szwajcarii. Dania jest naprawdę w złej sytuacji. Gibraltar, Georgia 1, 5. Naprawdę blisko jest Georgia. Szwajcaria, Irlandia 3-1. Tutaj 6-0 może zostać. Tutaj 1-0. Nie, nie, tutaj 0-0. Tutaj 1-6 może zostać. Tutaj 1-1. No raczej 4-3. No i Dania sobie kompletnie nie poradziła na mistrzostwach. 8 punktów jedynie. No zabrała punkty Szwajcarii, co jest dziwne. Georgia pokonała Gibraltar. No i jeszcze z kim zremisowała? I z Georgią ona zremisowała. No to tak. A reszta naprawdę Dania się naprawdę zbyt dobrej. Ale jakie formy się zaprezentowała Irlandia, jaki Georgia, jaki Gibraltar znakomity. No żartuję sobie. To było na tyle w tym odcinku. Kolejne 3-4 grupy. No za chwilę to E, F, G i H. Obstawiam w kolejnym odcinku, żeby było na tyle w tym odcinku, że będę z wami żegnał. Siemaneczko, eleczko, no i pa pa!